Państwo obchodzimy wszyscy pięćdziesięciolecie. Pan Tadeusz już często nas odwiedza, jest częstym gościem. Bardzo przeżywa tą uroczystość, która będzie w przyszłym roku. I myślę, że w przyszłym roku to będzie czas, kiedy wszyscy Państwo powinniście być nagrodzeni. A dzisiaj, korzystając z okazji, też chcielibyśmy wręczyć razem z Panem Przewodniczącym listy gratulacyjne. Pozwolicie Państwo, że ja przeczytam pierwszy. List gratulacyjny. Szanowna Pani Anna Gieracka-Kurzawiak. Proszę przyjąć najszczersze wyrazy szacunku i uznania za nieocenione zaangażowanie i poświęcenie służące rozwojowi krwiodawstwa w naszym mieście. Dzielenie się z innymi cząstką siebie to najlepszy dowód świadczący o dobroci i wrażliwości człowieka. Dziękując za piękną, godną naśladowania postawę, życzymy Pani wytrwałości w propagowaniu tej pięknej idei niesienia bezinteresownej pomocy innym. Pani Aniu, zapraszamy bardzo serdecznie. Nie będę czytała, ale kolejny członek zarządu, Pani Elwira Wasilewska. Pani Elwiro, również dla Pani gratulacje, powodzenia w tej ciężkiej pracy. I taki sam list gratulacyjny, tym razem pan, szanowny pan Artur Baszczyszyn, witamy nowego członka zarządu. I szanowny pan Dariusz Onichimowski. Zapraszamy bardzo serdecznie. Bardzo serdecznie gratulujemy. Dostaliśmy, dostaliśmy taki sygnał, że pan Dariusz Onichimowski jak najbardziej zasługuje na list gratulacyjny. <laughs> Posiłkowaliśmy się tutaj wskazaniami zarządu. Oczywiście nie tych osób, które są nagrodzone. <laughs> I Paweł Budzeń. Panie Pawle, to chyba trzeci raz występuje pan dzisiaj. To ja nie wiem, to jakiś re-, recydywa. O, nie ma. Jeszcze pan Fryderyk Włodarczyk nie jest, jest nieobecny. Przekażemy pani Elwiro, dobrze? Na pani ręce. Super, dziękujemy bardzo.
Dziękujemy, dziękujemy serdecznie.